Yo, cześć siemanko widzowie, ja jestem Kewin Gamer, a to jest odcinek z prezentacji Texture Packa na siedemset subskrypcji. Bardzo dziękuję wam, że to wbiliśmy. I co, lecimy po tysiąc, także możecie zostawić subika. Yy, I tutaj na samym wstępie powiem wam, że zapraszam was bardzo serdecznie na serwer shark games kropka p l, to jest mój serwer, startujemy już szóstego grudnia. Będzie wiele autorskich pluginów, także możecie już sobie dodać serwer do listy i śledzić mody. Wszystko będzie ładnie rozpisane. Jest dużo autorskich pluginów, tutaj biegam po spawnie, ale prawdopodobnie spawn będzie zmieniony. Mogę wam pokazać pomoc, jak wygląda, taka pom-, pomoc jeszcze będzie pewnie przerabiana. Mm, drop. Tak, tak będzie wyglądał drop z kamienia prawdopodobnie. Jeszcze tutaj poddajemy rzeczy i prawdo-, prawdopodobnie będą bloki, bo tryb będzie mega drop na wersję jeden osiem. To będzie jakby serwerownia, także będziemy mieli wiele trybów. Dlatego, no cóż, dodajcie serwer, a ja zapraszam was do odcinka. Newe, po intro się widzimy. Okej, widzowie, widzimy się już na mapce. Sobie tutaj odpalę, oj, nie ten przycisk. G M A jeden, G M zero. I co, tak się prezentuje tekstur paczek. O, tutaj ła-, ładnie macie tutaj ten logo. To jakoś nawet siedemset subów, sub, subskrypcji. Yy, no i co, tutaj może wam pokażę partikle. O. Taka są ładne tutaj, uważam, partikle. Tutaj wam mogę pokazać, tak wygląda. Yy, pokażę wam noc. O kurde, coś jest z nocą, ale to już trudno. Taka wyglądał dzień. Uważam, że bardzo fajnie, przejrzyście. Uważam, że jest bardzo git, takie, uważam, że trochę nawet realistyczne. Yy, tak oto się prezentuje, na przykład ko-, koksik taki, czekajcie sobie wejdę na G M A. Mm. Sobie was jeszcze refikę wam, żeby pokazać. Mieczk może. Dobra. I patrzcie, sobie na przykład pokażę wam. Tak sobie tutaj, tak się prezentuje koksik. Tak refik. Tak tu macie mieczyk, garda. Uważam, że bardzo, bardzo fajnie. Co łuk. Macio. Perełka taka bardzo fajna, uważam. Taka czerwoniutka. Kilof, zapalniczka. Tu macie jeszcze takie wiele rzeczy. Yy, zbroję jeszcze wam tylko pokażę. Yy, tutaj są zbroje.
O. Tak tutaj o zbroję. To jest zbroja kolczasta tutaj jest. Tu mamy złotą, skórzana, żelazna, yy, diamentowa i diamentowa enchantowana. Uważam, że bardzo fajnie to się prezentuje. No i co? Nie, zapo- nie zapomnijcie o subskrypcji, bo na myślę tysiąc subskrypcji zrobię wam kolejnego texture packa. No i co? Noa, elo! Żółwik, elo!